Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkie panny, bo to jest dla Was horoskop na listopad. Oczywiście horoskop kartami Tarota, do tego karta wizji, karta energii i karty Lenormand jako karty rady. Także oglądajcie, będzie się działo, zobaczymy, co tam u Was wyjdzie. Przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na mojego maila. Oczywiście trzeba imię, datę urodzenia i potwierdzenie przelewu. Konto jest pod każdym filmikiem albo na mojej stronie www.astylla.pl. Przypominam, że mam tylko jedną, jedyną stronę. Resztę, jak coś znajdziecie, to są oszuści, którzy mnie podrabiają, słuchajcie. Ale nie bójcie się, moja strona jest moja, moje maile są moje na razie, także nic tam się nie dzieje. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Pamiętajcie, że robię rytuały bez szkody dla nikogo, w pełni i w nów księżyca. Właśnie teraz będę robić na przykład 20 jeszcze, jak ktoś się załapie, października, to możecie jeszcze na pełnię księżyca, czy na miłość, czy na finanse, czy na pracę, czy odcięcie się od złych ludzi, energii, sytuacji. Jeśli chcecie, to jeszcze się załapiecie, a jak nie, no to już w listopadzie najpierw będzie nów, a potem będzie pełnia. Robię też oczyszczenia energetyczne, czyli sprawdzam klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepy, blokady, zdrowie, co tam wszystko, co mogę i macie to nagrane oczywiście w prywatnym filmie, tylko dla Was, bo przecież musicie wiedzieć, co Wam jest i jak ja to robię, jak ja to oczyszczam. Energia oczywiście idzie od razu do Was oczyszczenia, ale potem jeszcze jak oglądacie sobie filmik, to się wzmacnia. Robię też horoskopy na 2022 rok, już możecie zamawiać, czy z kart Tarota, czy z kart Lenormand, to wszystko jedno. Poza tym wróżę przez telefon i przez różne, różne aplikacje. Dobrze, zaczynam. Możecie wchodzić na moją stronę oczywiście www.astylla.pl i tam wszystkiego się też dowiecie. Energia listopada dla panny. No cóż, energia trochę taka mroczna, można powiedzieć. Nie jest tak źle, tak? Ale trzeba będzie uważać Na wydatki, tak? Na pieniądze, na straty jakieś. Zobaczymy, o co tu będzie chodzić. Jakoś tak szaro i buro odbierzecie ten listopad. Ta energia może będzie, no to jest taki miesiąc niestety, też trochę smutny, no bo wiadomo, trzeba na cmentarz i tak dalej. Ale zobaczymy, kochani, nie przejmujcie się. Zobaczymy najpierw, co będzie najważniejsze dla panny właśnie w listopadzie. O, karta śmierci od razu, o proszę. Dziesiątka mieczy. No mogą być troszkę problemy, tak, właśnie z kimś młodszym, na przykład z rodziny, tak. Jakieś takie zmiany, które no nie będą Wam się podobać, no ale trzeba będzie je niestety wprowadzać, czyli coś robione na przymus, tak. Co będzie najważniejsze tu to, żebyście wytrzymali to, żebyście po prostu dobrze myśleli, no i może szukali też pomocy u kogoś, kto jest, nie wiem, no, kto jest taki silniejszy, tak? No i powiem Wam, rzeczywiście pasuje tutaj wszystko do tej energii. Myślę, że sobie poradzicie, no dlaczego nie? Zobaczymy najpierw pracę, tak? Co tam z pracą u panny? Praca. Praca. Nie, no praca będzie, tylko jakaś taka też, albo krótkotrwała, albo za mało tej pracy. Może dla Was by pasowało więcej, żeby było tej pracy. No niektóre tutaj panny mogą znaleźć sobie nową pracę, ale też raczej dorywczą, raczej jeszcze nie na jakiś taki, na takim stałym poziomie. Cóż, będziecie na coś czekać, tak? Będziecie obserwować sytuację w swojej firmie, w swojej pracy, bo widać tutaj, że będziecie na coś czekać. Będziecie chcieli po prostu przeczekać bezpiecznie, tak? Czyli dobre relacje, myślę tutaj, i dobra współpraca jest. A zobaczymy finanse. Panna. Jakie to finanse dla panny właśnie w listopadzie?
No i karta wieży i te takie właśnie karty troszeczkę dołujące znowu. No cóż, trzeba będzie uważać z tymi pieniędzmi. Nagłe wydatki, wydatki, których się nie spodziewacie. Może zabiorą Wam, nie wiem, jakieś dodatki też finansowe, które no, są Wam potrzebne. Ogólnie też myślę, że panna tutaj poradzić sobie poradzi. Ci, co mają pieniądze, też panny niech uważają, tak? Bo jednak jakieś zagrożenie finansowe koło Was jest. Tak jakby jakaś tajemnica, jakby ktoś czyhał na Wasze pieniądze wręcz. W razie co, no, będziecie musieli się do kogoś zwrócić. Jest też osoba, która właśnie Wam tak trochę złorzeczy. No, wychodzi tutaj ta królowa buław, która jest, no, nie dość, może to być wasza szefowa, może no, ktoś być, kto chce mieć nad wami jakąś przewagę. Także tutaj uważać szczególnie na finanse w listopadzie. Ale urzędy i nauka zobaczmy. No co to się dzieje, no? Urzędy i nauka. Aha, czyli tam cesarz, czyli możliwe, że to też jakaś z urzędu, że coś nie dostaniecie, co powinniście dostać. No, no. Urzędy, no cóż, też w zatrzymaniu pewne sprawy. Właśnie, jak nową pracę żeście zaczęli, to nie dostaniecie jeszcze umowy na przykład, bo ktoś będzie to odciągał. Jakieś takie ograniczenia się pokazują właśnie w sprawach urzędowych. Także no nic do końca nie do załatwienia, tak żeby było dobrze, no. Panna musi jednak, no nie ma tu nic złego, ale takie ociąganie się przy was, czyli urzędy będą przy was się, jak to się mówi, ociągać. Z nauką może być lepiej, ale nauka też jakby przez internet. Emocje i relacje z ludźmi. Ja będę nagrywać miłość dla wszystkich, wielki horoskop miłości dla wszystkich znaków zodiaku. A teraz tak mniej więcej patrzymy właśnie, jakie te relacje będą. Może jakaś miłość wyjdzie, czemu nie? O, karta śmierci, proszę bardzo. Może relacje z duchami, no nie wiadomo. <laughs> Był kiedyś taki film Wakacje z duchami. A u Was będą może relacje z duchami. W każdym bądź razie będziecie musieli uważać, tak? Bo <clears throat> Są pewnego rodzaju zakończenia. Może niektórym no, niedawno ktoś umarł, tak? Jednak <clears throat> jakaś taka skończona relacja. Widać, że zakończenie. <clears throat> Oho, patrzcie, już gardło wysiada. <clears throat> Czyli cóż. Karta Sprawiedliwości, karmiczne sprawy, karmiczne relacje. Coś się kończy szybko, coś zaczyna. Myślę, że dacie radę. No nieraz jest taki czas, wy będziecie mieli ten listopad jakiś czas taki trochę wokół was będzie tak mrocznie, ale wy sobie poradzicie, no, bo jest rycerz buław, czyli poradzić sobie poradzicie z emocjami też do innych ludzi. Wiecie, no niektórzy ludzie są fałszywi, uważajcie na takich fałszywych, niebezpiecznych wręcz dla was ludzi, właśnie w listopadzie. Dom i rodzina. Zobaczmy dom i rodzina. Czy tutaj wszystko będzie dobrze? No i znowu miecze, znowu pewnego rodzaju jakieś lekkie kłótnie, ale też pomaganie sobie, no do końca ja bym powiedziała, że nie jest tu źle. Pewne relacje w zawieszeniu, bo też wisielec, pewne problemy trochę emocjonalne, ale które da się poskładać i poukładać, tak? Szukajcie właśnie pomocy we wsparciu emocjonalnym właśnie w rodzinie, tak? Lepiej w rodzinie niż gdzieś, nie wiem, szukać gdzie indziej, gdzie nie znajdziecie takiego wsparcia. No zobaczymy to zdrowie i energetyka, co tam u Was się pokaże. O, już mi karta spadła. Już. Dobra. Panna. Zdrowie i energetyka. Sprawdzamy. Miejmy nadzieję, że będzie zdrowie w porządku.
Nie jest źle, jest tylko wampir energetyczny przy trzecim oku troszkę. No mogą to być bóle głowy, może być problem z uszami, z oczami lub zatokami, gardło również. Uważajcie na przeziębienia głowy, gardła i oskrzeli, bo tutaj koło Was coś się będzie kręcić. Nie żaden wiadomo co, tylko po prostu jakaś grypa czy cokolwiek, jakieś takie widać po prostu tutaj wampira. Ktoś Wam będzie zabierał moc, jak to się mówi, energetyczną. A co jeszcze? To wszystko, to wszystko. Trochę układ moczowo-nerkowy, lekko mi się pokazuje, ale myślę, że to nie jest jakiś problem. Teraz zobaczymy ostrzeżenia. Ostrzeżenia dla panny. Fałszywa kobieta, ktoś, kto chce Was wciągnąć w jakąś pułapkę, może nawet zmanipulować. Uważajcie też w podróżach, jak będziecie coś załatwiać, jechać gdzieś, tak? To uważać tutaj jednak, bo widać, że też mogą być lekkie problemy. No, emocjonalnie nie załamujcie się, bądźcie twardzi. Widać, że no, jest taki miesiąc troszeczkę ciężki, a z drugiej strony karmiczny trochę, karmiczne sprawy, do nas wracają różnego rodzaju karmiczne sprawy. Także no, przede wszystkim uważajcie na fałszywych ludzi, no, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. Ktoś od Was czegoś będzie chciał, pragnął, może Wam pragnął będzie coś zabrać, no bo to też nie. Dobra, to teraz zobaczymy kartami Lenormand. Karty rady. Chmura. O, jeszcze do góry nogami, proszę. Piesek i książka. Wyjdą na jaw pewne tajemnice ukrywane przez kogoś Wam bliskiego lub przyjaciela. I widać tutaj chmury, widać, że mogą te tajemnice przynieść jakieś problemy. Może to są jakieś papiery, może testament, coś to jest schowane, ktoś może no, coś ukrył przed Wami, no ale widać, że właśnie problemy idące z przeszłości, bo odkryją się pewnego rodzaju tajemnice.
Także rada, na pewno nie poddawajcie się, tak? Nie poddawajcie się i odkrywajcie tę tajemnicę, bo może ta tajemnica właśnie jest dla Was potrzebna. Dobrze, to teraz karta wizji dla panny. O, piękna karta. Parę razy wyszedł Wam tam karta głupca. To jest trochę podobna karta zaczynania wszystkiego od nowa, tak? Planowania czegoś. Jest to karta właśnie pierwsza w całej wizji Ciro Marchettiego, która mówi: zostaw przeszłość za sobą, odrzuć ją, podnieś się z porażek i zacznij wszystko od nowa. Masz na to teraz szansę. Ten miesiąc jeszcze dla Ciebie może być ciężki, ale następny, następny i następny może dać Ci szansę do lepszego życia. No dobrze. Bardzo fajnie, słuchajcie. Ja Wam życzę dużo zdrówka i żeby Wam się wszystko powiodło, tak? Pozałatwiajcie te swoje sprawy, sprawy z przeszłości, czy jak to tam, no wiadomo, każdy ma coś tam swojego, ale u Was rzeczywiście przydałoby się zacząć wszystko od nowa, zakończyć przeszłość, odciąć się od tej przeszłości i być szczęśliwym. Także wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka, uśmiechu. Niech magia będzie z Wami, niech ten listopad doda Wam właśnie sił, bo co nas nie zabije, to nas wzmocni. Do usłyszenia. Pa, pa!